Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. E, to będzie taki mm, vlog, e, nie vlog, bo nie chcę go przedłużać, bo się rozgadam, ale zapraszam Was, e, żebyście ze mną tutaj spędzili czas. E, kawka poranna wypita, ja już się troszeczkę tak ogarnęłam z grubsza i słuchajcie, chciałam Wam pokazać, bo przyszła do mnie paczka z Temu. Są tam różności najróżniejsze, drobiazgi, pierdoły takie, że szok, ale chciałam Wam je pokazać. Kupiłam pewne rzeczy pierwszy raz na spróbowanie i mm, ja tą paczkę z ciekawości sobie tak troszkę napoczęłam, że tak powiem, bo chciałam jedną rzecz zobaczyć i ja już widzę, że to coś tam nie do końca, chyba że ja się nauczę z tym obsługiwać, ale zaraz Wam wszystko opowiem. Także zapraszam Was na haul z Temu. Mm, siadam i Wam wszystko pokazuję, bo będzie to trwało, więc taki tylko vlogowy wstęp, bo ja nie chcę, żeby ten odcinek trwał <laughs> godzinę. No dobra, to jedziemy z tym. Yy, I tak, yy, są tu naprawdę przedziwne rzeczy, słuchajcie, nie ma nic ubraniowego, więc yy, już Wam pokazuję. Proszę bardzo, mam taką paczkę, już jest napoczęta. Słuchajcie, chciałam kupić sobie takie, wiecie, są te nakładki na pralki, prawda? Takie, no takie coś się kładzie, <laughs> taką matę jakby. I to fajnie wygląda, ładnie, pralka się nie kurzy, ładnie można sobie zetrzeć. Ale słuchajcie, na moją pralkę nie mogę znaleźć wymiarów, bo ja mam tą węższą pralkę i po prostu yy, są te standardowe wymiary, a jak są na tym węższą, to po prostu mi się nie podoba wzór. No i nie mogłam tego dobrać. I wybrałam sobie, jest takie coś, ja nie wiem jak to się nazywa, słuchajcie, ale to jest taka jakby okleina i e, to można tym obklejać blaty, można, czekajcie, coś tu krzywo stoicie. Można tym obklejać blaty, można szafki, e, ściany, no z tego co tam pokazywali na filmiku, więc e, e, ja kupiłam sobie taki, o, nie wiem czy wy to widzicie, taką białą, taki biały marmur w ogóle, biało-szare, biało-czarne, ciężko stwierdzić, ale wzór marmur. I ja to spróbuję sobie dzisiaj może nawet zrobić na tą pralkę, bo to jest akurat Na właśnie tutaj na szerokość ma idealnie wymiar mojej pralki, tylko jest znacznie dłuższy. Ja sobie to utnę i przykleję po prostu, ale zobaczymy, czy to się tak da ładnie przykleić, czy to będzie miało jakiś wygląd. Jak nie, no to trudno, ale chciałam spróbować. No i słuchajcie, kupiłam sobie coś nowego, czego nigdy w życiu nie używałam. Bardzo mi się to podobało kogoś, ale ja czuję, że ja nie będę umiała tego zrobić. Kupiłam sobie pazury, słuchajcie. Paznokcie. Kupiłam sobie takiego Frencha. O! Czerwień. Znowu Frencha, tylko różowego i takie delikatne bardzo i takie. Ale ja już widzę, słuchajcie, że te, które są kwadratowe, to chyba nic z tego nie wyjdzie. Ja spróbuję je sobie nakleić, ale mi się wydaje, że nie da rady, dlatego że one są bardzo szerokie. Ja sobie wszystkie wzięłam krótkie, bo ja nie lubię długich paznokci, mi przeszkadzają, ale słuchajcie, czekajcie, mi tu coś gaśnie, ale one są tak szerokie, na takie wielkie paluchy po prostu, że jak ja to sobie tak przyłożę, to mówię, matko kochana, ja mam bardzo drobne, małe dłonie i mam bardzo szczupłe palce i małe paznokcie, takie wąskie w sensie, więc no ja tego nie widzę. Jedyne, co mi tutaj chyba będzie pasowało, to te migdałki, dlatego że one są wąziutkie właśnie i może to się wpasuje w moją płytkę paznokcia, ale te to są takie olbrzymie, że mówię, rany boskie. No zobaczę, będę to testować. Jestem ciekawa niesamowicie tych paznokci, ale wydaje mi się, że będę musiała popróbować, bo ja nie umiem tego kleić, nie? Ja muszę dojść do wprawy. No ale nic, kupiłam. Kolejna rzecz to jest, a, takie, nie wiem, na pewno widzieliście, takie nakręcana taka końcówka do kranu, żeby woda w różny sposób tam leciała, ale to nie, to nie jest to. Czekajcie, bo podobnie zapakowane. Tutaj mam coś właśnie, jakiś preparat, a to jest do zmiękczania skórek chyba, o, do paznokci, bo dużo paznokciowych rzeczy jest. Tak, to jest to, ale jeszcze było... No dobra, dokopiemy się po kolei. A, tutaj jest właśnie oto e, ta, ta końcówka na kran. Nie wiem, czy to będzie pasowało u mnie na kran, ale e, wzięłam na spróbowanie. Nie było to drogie, więc wzięłam. Mm, zobaczymy. Kupiłam też takie, to jest taka tacka, ja sobie to od razu wyjmę. Taka e, silikonowa.
O, proszę bardzo, też marmurek, bo chciałam sobie to w kuchni na szafce postawić i na tym płyn do zmywania, gąbeczkę, żeby wiecie, mi to tam tak się nie moczyło, jak ten płyn się używa i tego, żeby to ładnie wyglądało, tak wiecie, estetycznie. Następnie kupiłam do paznokci też takie, tylko tu jeszcze jedno powinno być, takie patyczki, takie patyczki z takimi już na końcu wacikami, takie, żeby wiecie, zmywać sobie przy, przy tutaj, przy skórkach. Wzięłam sobie taki jeden ten pojemniczek na dozowniczek na perfumy, bo mam teraz takie małe perfumki w torebce, ale normalnie w oryginalnym opakowaniu, ale nie zawsze mam takie małe, oryginalne opakowanie danych perfum, a wzięłam sobie właśnie to, sorry, że szeleszczę, żeby napełnić sobie moimi ulubionymi perfumami Yves Saint Laurent Libre i mieć w torebce zawsze przy sobie. Także, żeby się tak, wiecie, odświeżyć. E, tutaj coś jest, widzę, też kosmetycznego. E, zaraz sobie zobaczymy. To jest ten, e, jak to się mówi, cień do powiek e, w sztyfcie takim, w takim pisaku, sztyfcie, no ja nie wiem. I on jest taki złoty niby, ale taki perłowy, jaśniutki. Ja nie wiem, czy wy to widzicie. E, widać? Troszkę widać. Bardzo jasny, bo ja potrzebuję rozświetlić powiekę, dlatego, że wiecie, że ja mam ciemne takie powieki, albo czerwone, albo brązowe, takie ciemne, zmęczone. Następnie wzięłam sobie takie pojemniczki, to są dwa takie małe, właśnie żeby sobie wsypać te patyczki tutaj, żeby one mi się nie walały, nie wiecie, nie rozwalały. Dobra, te papierki foliówki będę sobie tutaj rzucać. Następna rzecz, czekajcie, bo nie wiem co to. Coś też takiego chyba do oka, bo wzięłam sobie kilka kolorów, więc już patrzymy. A nie, to jest do ust. Do ust. Pomadka z konturówką. Taki nudziak, proszę bardzo. Zaraz sobie zobaczymy.
O, taki kolorek, więc e, myślę, że fajna. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzała na ustach. To były takie groszowe, wiecie, sprawy, więc wzięłam sobie na spróbowanie. Tu jeszcze jedna chyba pomadka z konturówką, tylko w innym kolorze. Matko, to odpakowywanie z każdej folijki to po prostu szok. I tu jest inny odcień. Aj, to jest chyba ciemniejsza, mi się wydaje. Bardziej taka chyba brązowa. Tak, ta bardziej w brąz wpada. O, więc takie zestawy. Fajne, że to jest dwa w jednym, nie? Konturówka i ten. Wzięłam sobie taki pokrowiec, on jest taki filcowy na okulary, ale nie na te, bo te to by mi się, wiecie, po pierwsze je noszę cały czas, a po drugie nie włożyłabym do niego ich i do torebki, bo bym się po prostu, no bałabym się, żebym się zgniotłem, potłuką te szkła, nie? Ale wzięłam go, bo on jest taki większy, głębszy. Ja to wzięłam z myślą o okularach przeciwsłonecznych, żeby do torebki sobie włożyć. Chociaż powiem Wam, ale to może przy okazji innego filmu, z tymi okularami przeciwsłonecznymi to nie jest tak łatwo, jak się nosi okulary korekcyjne, ale to Wam opowiem, bo, bo będę tak tu dużo gadać. Wzięłam sobie też taką po prostu materiałową torbę, taka na zakupy, wiecie, zwykła czarna w jakieś tam kwiatki, bo, mm, bo wzięłam dwie, jeszcze fioletową, bo fajnie jest mieć w torebce zawsze coś takiego małego, co się zwija, bo jak się nieraz gdzieś wejdzie przy okazji <laughs> do sklepu, to te zakupy spożywcze, żeby schować. Następnie co my tu mamy? O, tu mamy pędzelek. No teraz nie będę go z tej siateczki wyciągać, ale to jest taki pędzel, ja wzięłam go do paznokci, wiecie, jak się piłuje, żeby z tego pyłku je mm, tak oczyścić. Tutaj mam paczkę, słuchajcie, rękawiczek takich gumowych, bo jak wiecie, ja nie lubię dotykać mięsa, nie lubię takich różnych rzeczy, ziemniaki na przykład też obieram w rękawiczkach, więc u mnie te rękawiczki schodzą. Ja mięso myję, kroję właśnie w rękawiczkach. Ja mam jakiś wstręt, nie lubię dotykać surowego mięsa. A ziemniaki i takie rzeczy, no to wiadomo, obieram w rękawiczkach, bo się bardzo jakby, wiecie, brudzą ręce, paznokcie, w sensie od tych ziemniaków, więc nie lubię. E, tutaj mam trzy takie te bloczki, pilniczki do paznokci, takie te do polerowania.
Tu mam taką przezroczystą taśmę z myślą o tym, żeby sobie tak zabezpieczyć wokół kuchenki, żeby tam, wiecie, różne rzeczy nie wchodziły pod to. Mam też jakieś, słuchajcie, naklejki takie wzięłam do paznokci. I tutaj mamy też coś makijażowego. Już Wam pokazuję. Matko, jak to jest pozaklejane. Nie mogę tego otworzyć. O Jezu. Czekajcie. Nie, to muszę nożem. To za chwilę, bo nie dam rady. O, jeszcze jedna. Mi się dwie te torby czarne wzięły. Także jeszcze jedna torebeczka. Najwyżej dam komuś, może mamie. E, tutaj mamy, co my tu mamy? Rany, mogłam wziąć nożyczki, bo nie mogę tego pootwierać. A, tu mamy pomadkę do ust w takiej kredce. Jezu, to też jest zaklejone. O, ale będzie sprzątania. <clears throat> Wszystko tak za... I pomadka jest... Coś tu jest dziwnego. O. W takim kolorku, proszę bardzo. Tutaj to, o, to na dole. E, wszystkie są bardzo zbliżone, tak? Podobne. Wszystkie w takim nude odcieniu. Mm. Co my tu dalej mamy? Tu mamy dalej taką też taśmę, tylko białą. Następnie mamy do obcinania tych sztucznych paznokci, jakby mi były za, za, wiecie, za długie, to mamy takie, no nie wiem jak to się nazywa, cążki, czy no to nie są cążki, ale taki obcinacz do tych właśnie e, tipsów. Tutaj mam e, klej do nich, bo przecież musiałam wszystko kupić, bo ja nie mam takich rzeczy, bo nigdy tego nie robiłam. E, tutaj mamy coś, też jakąś pomadkę. A, to jest ochronna pomadka, bo ja mam od nich jedną pomadkę ochronną w kolorze takim różowym i bardzo ona jest fajna, bardzo nawilża usta i ja sobie bardzo ją chwalę i sobie wzięłam drugą, bo tamta już tak jest troszkę, że tak powiem, zużyta. I sobie wzięłam. Oczywiście też odpakuję nożem, bo nie mogę. Tu jest drugie opakowanie tych patyczków, co Wam pokazywałam. Tutaj Coś chyba albo klej też, albo jakiś a, żel do paznokci. Nie pamiętam, co to ja brałam. Muszę to obczaić. Tu jeszcze jedna pomadka. Takich do ust właśnie trochę rzeczy wzięłam, bo są w bardzo dobrej cenie. A, a właśnie fajne. Podobały mi się kolory, odcienie, wiecie. Ale to jest też tak za ten, że muszę nożem. To za chwilę. Wzięłam jeszcze takie, um, takie y, bezbarwne takie te tipsy y, i takie, że można je pomalować samemu. I wydaje mi się, że te będą najbardziej właściwe do moich paznokci, do moich palców, dlatego że one są bardzo malutkie i wąskie, więc może się nadadzą. Jest nadzieja. I ostatnia rzecz, tak, to są takie teczki przezroczyste, teczki na dokumenty, ale one mają tutaj z boku taką taśmę z dziurkami, że można je włożyć do segregatora i to jest super, bo one są zamykane, teczki, można nawet podpisać, jest miejsce, bo ja na przykład takie chciałam, jak sobie jadę gdzieś do lekarza, wiecie, do różnych specjalistów załóżmy, tak? I od tego ma się dokumentację medyczną, od tamtego, tu jakieś zdjęcia od U S G i tak wszystko jest miszmasz, nie? I ja sobie chciałam właśnie to w segregator i do tej pory miałam w koszulkach, ale w tych koszulkach nieraz wypada albo coś tam. I chciałam takie teczki właśnie zamykane i sobie podpiszę tutaj, nie wiem, endokrynolog, tu jakiś tam inny, tu coś tam i wiecie, do segregatora i wszystkie po prostu dokumenty <laughs> medyczne, żeby mieć w jednym segregatorze. Także w tym roku takie planu-, planuję porządki. No i to by było na tyle z moich zakupów. Zaraz tylko przyniosę nożyka i odpakuję te trzy rzeczy, bo nie mogę, po prostu nie mogę, więc poczekajcie. No dobra, jest nożyk. To jest po prostu nie dość, że słuchajcie, zafoliowane, to jeszcze tak ściśle i tak ściśle też jest to mocno zamknięte, że nawet tego z nożykiem nie mogę otworzyć. Dobra. Oj, skówka została. No, takie ciasne jest to pudełko, że nawet nie idzie wyjąć. Muszę całe rozedrzeć. A to jest chyba cień do powiek. Tak mi się wydaje. Taki złoty. Czekajcie teraz na drugiej ręce. No bo to chyba nie jest pomadka, nie? Nie jest napisane.
Nie wiem, co to jest, powiem Wam. Muszę sprawdzić, co to ja zamawiałam, ale wydaje mi się, że to jest do oczu, ale chociaż do oczu mają inne zakończenie. Nie wiem, muszę to sprawdzić. Może i to jest do oka. Takie złoto to raczej do oka, nie? Na usta to niekoniecznie. Więc chyba oko, tylko tak dziwnie wygląda. A tutaj... A tutaj jest pomadka, ale to jest jakaś inna niż ta, co ja mam. A, i to jest taka, też taki nudziak, ale bardzo delikatny, takie delikatne złoto bym powiedziała. O, proszę bardzo, nie wiem, czy widać, ale będziemy testować, bo ja teraz y, y, już zaczęłam malować usta, dlatego że y, ja kiedyś bardzo malowałam usta, słuchajcie, i to tak dosyć intensywne takie kolory lubiłam. Natomiast jak przyszła pandemia, zawsze do pracy chodziłam umalowana usta mocno, ale jak przyszła pandemia i te maseczki, to te pomadki się rozmazywały, wiecie. Ja przestałam się malować, no bo i tak twarz człowiek miał zakrytą i tak nic nie było widać. No i tak się odzwyczaiłam od tego malowania przez te maseczki, że teraz próbuję do tego wrócić. A, i ta jest różowa, o taka delikatna. I ta jest już, myślę, taka typowo ochronna. Tak, nawet nie widać, jest bezbarwna. E, I taka typowo nawilżająca, ochronna. E, także to by było na tyle. A, a to jest ten cień, co Wam pokazywałam. Także to tyle z moich zakupów z Temu. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać, bo poszłam, zmyłam te usta, które miałam błyszczykiem pomalowane i pomalowałam sobie dla sprawdzenia tą pomadką, ale to nie jest ta różowa, taka typowo ochronna, tylko ta złota taka jakby. I ona jest faktycznie też taka ochronna, bardzo nawilża usta, takie mięciutkie po niej są. Ale ja sobie takie mocno wymalowałam, wysmarowałam nią dosłownie, żeby było widać. I zobaczcie, ona jest naturalna bardzo, bardzo nawilżająca, usta są po niej mięciutkie, takie przyjemne, nie klei się ani nic. I ona ma taki złotawy odcień, taki cielisty, złotawy i jest taka z połyskiem. Bardzo mi się podoba, powiem Wam. Taka naturalna na co dzień, e, jeżeli chcę mieć takie delikatne usta, ale żeby było coś tam, żeby na nich było. Powiem Wam, że jestem zachwycona tą pomadką, naprawdę. Ona od razu idzie do torebki, naprawdę jest rewelacja. I ona jest taka, że sobie nią krzywdy nie zrobicie, nie rozmarzecie, ani nic nie wyjedziecie. Taka jak są ochronne pomadki, że można nawet, nie wiem, W tramwaju po prostu usta sobie, wiecie, pomalować tak jak zwykłą pomadką ochronną i właśnie się nic nie rozmarze, nie, nie wyjedzie, bo jest taka delikatna i to jest właśnie taka fajna, że nie trzeba mieć lusterka ani nic. Bardzo dobry zakup. Tak jeszcze podeszłam do lustra i tutaj sobie podpatruję, ale naprawdę mi się bardzo podoba. I ona jest taka właśnie złota, taka brązowa, leciutko beżowa. Naprawdę fajny kolor. Dajcie znać, czy lubicie takie nudziaki, takie naturalne, czy lubicie mocne, zdecydowane kolory, nie wiem, róż, czerwień, fiolet, e, czy lubicie takie mocne kolory, bo ja lubię i takie, i takie, choć dawno nie chodziłam w takich mocnych, bo mówię, wracam tak do tych e, pomadek w kolorze, mm, ale ja zawsze bardzo czerwień nosiłam, bardzo lubię czerwień, e, ale teraz jest w ogóle moda na takie, mm, trend już od dłuższego czasu na takie nudziaki, a szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym, więc no, ja jestem zachwycona, słuchajcie. Dajcie znać, jakie kolory lubicie na ustach, czy bardziej wyraziste, czy takie delikatne. Dobra, słuchajcie, pojadłam. <clears throat> Zrobiłam sobie tam w, w łazience na pralce właśnie tą, tą, tą naklejkę jakby. I teraz chwila odpoczynku, bo muszę wyjść. Strasznie mi się nie chce, ale mam spotkanie i mi się okrutnie nie chce iść. Ale trzeba to ogarnąć. Jutro, jutro sobie ogarnę kuchnię, taki mam plan. Pomyję blaty, wszystko ładnie, tak szafki. I sobie położę tą podstawkę, co kupiłam dzisiaj, co Wam pokazywałam. I jeszcze dzisiaj jak wrócę, chciałabym sobie napełnić ten, to, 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 to coś perfumami, tą małą um, buteleczkę do torebki, żeby sobie włożyć. Nie wiem, czy mi się to uda, czy będę to umiała zrobić, ale postaram się, także taki jest plan, ale teraz muszę się zawijać, żeby wyjść. W związku z tym odezwę się, jak wrócę już taką mocno wieczorową porą. Moi drodzy, wróciłam, zmyłam już makijaż, mój ultra lekki makijaż, ale zobaczcie moje oczy. Deszcz pada, znaczy pada, tak siąpi, jest mokro bardzo i u mnie alergia, oczy mnie szczypią, swędzą, łzawią i zobaczcie, i jakie są czerwone dookoła. No tak właśnie się wygląda. <laughs> Dlatego teraz właśnie robię makijaż taki lekki jakimś korektorem te oczy, żeby, wiecie, albo nawet jakimś kremem B B, żeby nie było tak tej czerwieni widać wokół po prostu, bo strasznie to wygląda. No i tak, jest już późno, jestem już tak padnięta, że szok po prostu. Także idę się wykąpać i Trzeba iść spać, bo jutro trzeba bardzo wcześnie rano <laughs> wstać. To wstawanie jest najgorsze, jeszcze jest tak ciemno, słuchajcie, że po prostu masakra, naprawdę to wstawanie jest dobijające. Ja jestem taką osobą, która mm, wstaje na pierwszy, wiecie, dźwięk budzika. I ja nie leżę, ja nie wciskam drzemek, no ja tak nie robię. Ja wstaję równo z budzikiem i, i to jest dobre, to jest naprawdę dobre, bo właśnie te drzemki to są takie, wiecie, zdradliwe, nie? Ja nie lubię w ogóle tych drzemek, nie korzystam z tego, <laughs> z tej opcji. Natomiast no nie powiem, że ciężko mi się wstaje, mimo tego, że jestem taka zdyscyplinowana, wręcz yy, nie wiem, jakby to powiedzieć, wytresowana, jeśli chodzi o ten budzik, ale tak mam od zawsze, już jak chodziłam do szkoły, to tak miałam, jak byłam nastolatką. Ja po prostu sama taką <laughs> dyscyplinę w sobie mam, jeśli chodzi o wstawanie. Natomiast nie ukrywam, że no nie chce mi się wstawać, tak, no ale trzeba. <laughs> Więc no po prostu pierwsze, wiecie, chwile to są takie jak zombie i dopóki się, wiecie, nie umyję, nie wyjdę z łazienki, nie ogarnę, to taka jestem, wiecie, no potrzebuję tego, po pierwsze umyć się, jak dostanę wody, to wiecie, zupełnie inaczej jest. A później jeszcze takie dobre pół godziny, jak na przykład śniadanie szykuję, to, to taki na rozruch <laughs> potrzebuję, żeby, wiecie, się tak rozruszać właśnie. Ale no tak to wygląda, no wszyscy rano musimy wstawać niestety i takie życie, nie? Także idę, żeby się wyspać i widzimy się w kolejnym vlogu. Przypominam Wam, że jest coś takiego jak zakładka um, społeczność, chociaż teraz widzę, że chyba zmienili to na posty. I możecie sobie tam na moim kanale w to kliknąć, możecie tam sobie pisać ze mną, dyskutować, pytać o różne rzeczy, proponować różne rzeczy. Także wpadajcie tam, będzie mi miło, jeżeli tam sobie takie będziemy nawiązywać mm, mm, jakieś dyskusje i relacje. E, bardzo przyglądajcie się też kanałowi, jak to tam wszystko wygląda, bo planuję tam coś podziałać na tym kanale, także obserwujcie e, tak wizualnie, co tam się pozmieniało. E, no i widzimy się w kolejnym filmiku. E, wciśnijcie ten magiczny guziczek subskrybuj, jeżeli możecie, bo Wam to nic nie szkodzi, a mnie to bardzo, wiecie, cieszy, że jest Was więcej, także to jest takie, wiecie, te cyferki to jest jednak taka motywacja, no nie? Także będzie mi miło, jak zasubskrybujecie kanał, bo jednak dużo osób, które ogląda, nie subskrybuje, więc zapraszam do subskrybowania kanału i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!